Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony Dariusz Dmytryszyn. Oczywiście witam po długiej, długiej przerwie. Ferie skończyły się, czas się za robotę wziąć. A taka robota jest bardzo przyjemna, bo czy może być coś przyjemniejszego od picia piwka? No raczej nie. Raczej nie. Dzisiaj zdegustujemy piwko nietypowe. Piwko, które dostałem od dwóch świeżo upieczonych piwowarów domowych, od Grześka Nowaka i Grześka Ciepielewskiego. Wspólnie razem uwarzyli piwo w stylu Double IPA. No i jako że to ich pierwsza warka, postanowili podesłać mi butelczynę, abym ocenił, jak ten trunek im wyszedł. Piwo chmielone Jungą, Galaxy Sorachi Ace'em, Junga na goryczkę podejrzewam, Galaxy Sorachi Ace na aromacik. BLG 20 odfermentowało do 3,5, co nam daje alkoholu w około 8%, bym powiedział. O IBU zapytać zapomniałem, tak więc jakie tutaj jest IBU, nie wiadomo. Skład bardzo ciekawy jest. Słody Pale Ale, wiedeński i pszeniczny, bez słodu karmelowego. Takie coś właśnie chciałem zrobić. Coś takiego, właśnie Double IPA bez słodu karmelowego. Jest to bardzo ciekawa sprawa. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Coś jeszcze? A, odfermentowane na US-ach 0,5. Cyk. No tutaj zdecydowanie Galaxy na pierwszym planie. Jest to australijski chmiel. Często jako zamiennik citry stosowany. Tutaj bardzo przyjemne, słodkie owoce tropikalne, powiedziałbym. Barakuja, mango, coś w tym klimacie. I leciutka taka ziołowość, taka ziołowość chmielowa, powiedziałbym. No, bardzo przyjemny zapach.
Zobaczymy, jak tutaj piwo się będzie prezentować. No już widać, piana jest bardzo przyjemna. Co mi się podoba, piwo nie jest przesadnie nagazowane. Piana jest drobnopęcherzykowa, bielutka, zbita, zwarta, no dosłownie piana jak szlak zana. Piana jak szlak zana, czyli jak bita śmietana po śląsku. Wysycenie tutaj bardzo fajnie, leniwie pracuje. Piwo jest leciutko opalizujące. Nie widać tutaj żadnych drobinek chmielowych, nic. Jest idealnie, no nie ma żadnych osadów, żadnych drobinek chmielowych. Naprawdę bardzo przyjemnie w szkle prezentuje się. Barwa taka pomarańczowa, bardzo fajna, przyjemna. A, tutaj jeszcze mocniejsze uderzenie tych słodkich owoców przyjemnych. Super. Ten Sorachi jest, no przyznam szczerze, nut kokosowych tutaj akurat nie wyczuwam go. Piwo jest no około 15 stopni ma gdzieś, tak? Ale przyznam się, że już te piwo wcześniej kosztowałem, bo dwie butelczyny dostałem i w tamtej drugiej był po ogrzaniu aromat kokosu ze Sorachi Ace był tutaj ewidentny. Tutaj w tej chwili go nie wyczuwam. Może jak ogrzeje się, to będzie wyczuwalny. Super. Jest zajebiście. Jest słodko, czego nie spodziewałem się. Nie wiem za bardzo, skąd ta słodycz wzięła się. No, z 20 BLG do 3,5 odfermentowało, to raczej słodkiej podstawy słodowej nie powinno być. Tym bardziej słodu karmelowego nie było. Jestem bardzo ciekawy, skąd ta fajna słodycz.
To jest taka słodycz właśnie z tych słodkich, tropikalnych owoców, które w aromacie tutaj są. Myślę, że chmiel Galaxy dość sporo go było na 20 minut wrzuconego, czyli na smak. Wydaje mi się, że to może być smak tego chmielu właśnie. No chyba, że słód wiedeński w bardzo dużej ilości wpadł. Bo nie jest to taka typowa karmelowa słodowa słodycz. To jest taka słodkość właśnie mi się ze słodkimi owocami kojarzy mi się. Nie wiem jak to Grześki zrobiliście, tą słodycz, to napiszcie w komentarzach. Bardzo ciekawy jestem. Nie spotkałem się z takim czymś. Wysycenie takie jak powinno być. Nie jest przeszkadzające. Jest na średnim poziomie. Lacing możecie zobaczyć, jakiś tam jest, jakiś się tworzy. Jak najbardziej, jak na pierwszy raz Grześki z Wałbrzycha zajebiście. Zajebiste piwko. A, goryczka jaka. No goryczka jest taka. Goryczka jest bardzo przyjemnie przykryta tą słodkością, która nie wiem skąd się tutaj wzięła. Goryczka jest taka no zwykła, tak jak przypuszczałem, chmiel Junga na goryczkę pewnie był. Goryczka jest na takim niezbyt wysokim poziomie, więc osoby, które nie przepadają za bardzo gorzkimi piwami, to piwo by na pewno im posmakowało, bo goryczka nie jest zbyt wyraźna. Do tego jest tą słodkością bardzo fajnie przykryta. Więc jeszcze raz, Grześki, dziękuję Wam bardzo za możliwość zdegustowania Waszego pierwszego piwa. Jak najbardziej piwo pozytywne, zajebiste. Jak będziecie tak dalej warzyć, to będzie zajebiście. Siemanko, pozdrawiam Was serdecznie, mili ludkowie. Pyrsk!